No tu mamy na początku plakat z wystawy impresji, szczecińskiej impresji, która aktualnie się kończy. Jest w Galerii Prezydenckiej Urzędu Miasta Szczecin. Będzie do trzydziestego września, także to są ostatnie dni. Po prostu tak imprezy, ten plakacik tutaj sobie postawiłem. Tu mamy różnego rodzaju rysunki, tak, z dawnych lat, wykonane w ołówku. Tu są rysunki z Włoch, poniżej z Umbrii, gdzie spędziłem no, wiele, wiele lat rysując i malując, gdzie w zasadzie narodziło się moje malarstwo. Na dole mamy pracę ze Szczecina, tu mamy pracę na podłodze, troszeczkę tak właśnie rozrzucone. To są takie bardziej abstrakcyjne, związane po prostu z morzem, z, z sieciami, łodziami rybackimi i tak dalej, i tak dalej. Tutaj co pan teraz mm, ogląda, to są ikony architektury współczesnej, dzieła Franka Lloyda Wrighta, tak, Muzeum Guggenheima mamy w Nowym Jorku, tak, po prostu.
Super ogromny.
No, z wykształcenia jestem architektem, więc przykładam do tego wagę. Tutaj mamy akwarele z Włoch, impresje, tak. No, one też już mają swoje lata. Tak. Tu mamy kościoły barokowe z Rzymu, to taka moja, mój ostatni konik po prostu, tak, jako architekta uwieczniam po prostu takie budowle, że tak powiem, architektoniczne. A tu mamy akty z dawnych lat, tak jakby zrobione sobie tam wiszą spokojnie już. Jakieś rysunki ze Szczecina, Plac Grunwaldzki, tak, tutaj z parku mamy takie, że tak powiem, impresje rysunkowe.
Już filharmonia.
Tak, filharmonię mamy, tak. No tutaj to, co pan teraz y, widzi, to są takie akwarele wykonane no już parę ładnych lat temu, takie moje, powiedzmy, ulubione, tak, z widokami Szczecina z nad Odry. Te widoki już są historyczne, bo ta zabudowa się zmieniła, ponieważ tam już są nowe budynki i to one mają taki troszeczkę charakter historyczny. To, co pan tutaj teraz widzi, to są też obiekty ze Szczecina.
Tak, dokładnie znamy.
O, nasz amfiteatr zmodernizowany, budynek Lastadii, to projekt moich kolegów, tak. Tu mamy starą fabrykę poniemiecką, tak, na ulicy Kolumba, która też będzie teraz...
O.
Od...
Rozbierana?
Ta, nie, nie będzie rozbierana.
A, tam część tylko.
Część, część została rozebrana, ale ona będzie rewitalizowana, użyjmy tego słowa, tak?
Aha. Tak, tak, tak. To super, no.
I to będzie, tam Wody Polskie się za to zabrały.
Tak, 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 tak.
Miejmy nadzieję, że coś tam z tego wyniknie. No tutaj mamy takie Ikony architektury ze Szczecina, tak. Tutaj jeszcze może tak poprzerzucam parę rzeczy, tak, no niech pan sobie Wały Chrobrego, takie, które powiedzmy, tak, które robię już od wielu, wielu lat, tak.
Zamek. Ile jeden taki obraz y, pan maluje?
Wie pan co, trudno powiedzieć, dlatego że ciężko mi określić jakby to godzinowo, dlatego że te obra- obrazy najpierw są robione szkice tego typu. Z tego szkicu jest robiony rysunek i dopiero jak jest taki dosyć precyzyjny rysunek, to jest akwarela, tak? Więc to jest tak jakby wielostopniowa praca i ciężko mi powiedzieć, czy ja powiem panu teraz, czy to są dwa, czy trzy dni, czy jeden, bo to też zależy od przedmiotu.
Mhm.
Na pewno nie jest to zrobione w ciągu jednego dnia, tak?
No, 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 no wiadomo.
Po prostu to mogę gwarantować po prostu. Czyli one są dosyć pracochłonne wbrew pozorom, ponieważ są dosyć, dosyć precyzyjnie zrobione, tak?
Tu mi się podoba to światło, jak y, z, z tych, tych,
No, taka impresja z mostu, z mostu długiego, taka przyjemna akwarela.
z tych lamp.
No tego typu rysunki to są, tego typu to jest yy, dwadzieścia pięć trzydzieści godzin pracy, tak, po prostu. No bo to już są bardzo wymagające prace ze szczegółami, tak, i tutaj no to, o, tak czytam z tą filharmonią, no może sama filharmonia nie jest może jakimś obiektem strasznie skomplikowanym w rysowaniu, ale ja zawsze uzupełniam to jakimiś detalami, obiektami historycznymi, tak jak tutaj tą podstawą latarni.
No tak, bo to ile szczegółów, nie? Tak.
Tu mamy obiekty architektoniczne Franka Gehry'ego, tak po prostu, tak, to słynny tutaj dom tańczący w Pradze, Dancing House.
To jest ciekawe. On jest.
Jest, jest, jest. I to centrum w Seattle też jest, tak, tylko ja troszeczkę pozmieniałem.
Kurczę, ale fajnie to wygląda.
To jest tak jakby inspirowane, natomiast ja tą tutaj od siebie coś tam dodałem, tak? No to są takie typowe z moich zajęć e, zadania, powiedzmy, egzaminacyjne, geometria sucha, więc to ma taką wartość bardziej edu...
Aha, dla, dla studentów.
Tak, ja przygotowuję do egzaminów na architekturę.
No bo czytałem, no czytałem, że dzisiaj miał być też spotkanie.
Tak, tak, tak.
O, tu ciekawostkę mamy.
No tutaj o... Tak, tutaj mamy, odtworzyłem sobie bar Extra z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. O tyle to jest ciekawe, że jest to projekt między innymi mojego ojca i dwóch pozostałych architektów, Zbyszka Grudzińskiego i Ludwika Kołodziejczyka. I to było takie pierwsze centrum handlowe w Szczecinie, takie modernistyczne i dosyć nowoczesne jak na ten okres, powiedzmy, tej siermięgi gomułkowskiej.
Aha, świetne to.
Zupełnie udany projekt, który no oczywiście służył przez czterdzieści lat, ale ponieważ no, nie wytrzymał próby czasu, nie był modernizowany, tak, nie był odnawiany, nie, nie było, no po prostu nie było pieniędzy, do tego doszedł jeszcze ten trudny okres transformacji i obiekt został e, e, rozebrany i w tym miejscu mamy czarną perłę.
Się wysłużył. No tak, za niski. On jest za niski.
Tu mamy, e, tak, to mamy Filharmonię w Los Angeles, też troszeczkę pozmieniane przeze mnie, rysunek inspirowany, tak, Franka Gehry'ego, tak, mojego ulubionego architekta. Tu mamy Ponte Sant'Angelo, czyli Most Anioła w Rzymie. Tak, ja tam troszeczkę z, z tego Rzymu robię, bo, bo temat mi się podoba po prostu.
Most anioła. A ciekawe, czego anioł... Znaczy są aniołki, widzę, że są aniołki, ale...
Są aniołki, są, są, są. No to jest taka hybryda.
Są, są, są.
To jest taka jakby technika, którą teraz jakby wprowadzam. Ona mm, składa się tak z akwareli, kredki akwarelowej i takiego klasycznego ołówka, czyli jakby są trzy rzeczy w jednym, tak jak pan widzi, że część jest narysowana, część jest namalowana, tak, i o tyle to jest takie, powiedzmy, nowe u mnie.
Aha, że trochę... Aha. Tak, pół, pół, pół na pół. Trochę.
Ja to oczywiście kiedyś robiłem, ale nie w takiej bardzo wypracowanej formie, jak pan tutaj widzi, tak, po prostu.
A... No, no, ale to pana zamysł taki, czy już ktoś to robił?
No, pewnie gdzieś to było, bo ja też jestem zwolennikiem teorii, że wszystko już coś zostało narysowane.
Gdzieś to, gdzieś.
Nie wiem, czy akurat w takiej formie po prostu, tak?
Aha. No, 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 no.
Natomiast łączenie ołówka i akwareli, czy jakiegoś pisaka, czy piórka z akwarelą było, czy w takiej formie, że się pokazuje część jakby surowego ołówka, a część akwareli, to przypuszczam, że nie, nie, nie spotkałem się z tym. Być może, że jestem tutaj w jakimś stopniu prekursorem, ale zaraz i tak ktoś będzie naśladował.
No to super. No ale zawsze się liczy.
Tutaj mamy jeszcze właśnie w tej samej technice, tak, to mamy te dwa kościoły na Piazza del Popolo w Rzymie, tak, zrobione.
Aha, to...
Tak? To, to jest dokładnie ta sama technika, czyli mamy ołówek, przejście z kredką akwarelową, tak, i potem jakby zamiana kredki akwarelowej po prostu już na taką klasyczną akwarelę, czyli znowu takie trzy w jednym, tak, po prostu.
Tak, trochę tego, trochę tego. Tak. Mhm.
Także takie, to są na razie, tak można powiedzieć, w pewnym sensie eksperymenty.
Mhm. A tutaj to jest to takie małe...
Tutaj to są takie malutkie akwarelki, miniat, tak, ja to w zasadzie, wie pan co, jak były te dni otwarte, to tak tutaj jak był tam ktoś znajomy, to się uczył u mnie rysunku i tak dalej, i tak dalej.
To co, na sprzedaż, czy... czy...
No to jak to tam kogoś znałem, wie pan, to, to tam nawet o, tam kilka rzeczy podarowałem. No one są takie bardziej, bardziej po prostu takie impresyjki sprzed trzydziestu paru lat z okresu mojego włoskiego, tak, takie, takie, że tak powiem, drobiazgi.
O.
Tutaj mamy panoramę Rzymu, tak, jedna z większych akwareli, którą zrobiłem o wymiarach sto na siedemdziesiąt.
A to jak pan rysował z, ze zdjęcia?
Z kilku, bo to nie jest tak, że to z jednego. Czasami u mnie to, to są dosyć, dosyć, tak, no jeśli chodzi o Rzym, to ciężko taką panoramę, e, tak, to gdzieś tam na, w Rzymie, poza tym jak byłem, to jest tam zawsze gorąco, po prostu piekielnie, więc ja to jest trudno wyobrazić mi sobie, że tam usiądę przy trzydziestu sześciu stopniach i będę coś tam robił akwarelę, bo zanim, ja mam co, no już tam mam Sporo lat spędziłem we Włoszech malując, więc wiem, wiem jak to wygląda.
Zobaczyć na własne oczy. A. No tak, i będę rysował.
Najlepiej maluje się paradoksalnie w zimie. <laughs> Tak? Po prostu farba.
Ale nie na powietrzu.
No, ale w domu jak, jak nie ma klimatyzacji, to też ma pan temperaturę trzydzieści parę stopni, więc zanim pan położy tą farbę na papier to z wodą, to ta woda odparowuje.
<laughs>
Tutaj mamy takie ak- akwarelki też z Umbrii, tak?
Podwórka, tak jakby.
To z takiej małej miejscowości Toscolano w Umbrii. A taka troszeczkę pamiątka, tak. Eee, znaczy we Włoszech mieszkałem, tak.
Ale pan tam mieszkał, czy... Znaczy nie, w tym, w tym, w tym nie.
Nie, tutaj miałem wystawę. Ta, ta ma, mała miejscowość, która w zasadzie e, w ciągu roku no, jest taka zamarła, tak?
A.
Ale to było, ja mogę tylko powiedzieć, jak to było w latach dziewięćdziesiątych, tak? No bo tam był taki fajny burmistrz Babiliano Umbro, Sindaco to się nazywało po włosku, i on organizował e, taki cykl wystaw Fiera in Festa i ta malutka miejscowość, to w zasadzie takie borgo po włosku, czyli taki zameczek, osada, ona na te tydzień czy dwa tygodnie w lipcu o, jakby zamieniała się w taką jedną wielką wystawę i to było na tej zasadzie, że dostawało się powiedzmy ileś tam metrów, no tyle ile człowiek chciał, muru i tak, i organizowało się po prostu tak i każdy, oczywiście to było wszystko zorganizowane, to były katalogi do tego, to była cała po prostu jakby cały marketing, promocja i tak dalej, i tak dalej, więc to było, to miało formę zorganizowaną.
Aha. I każdy sobie mógł wystawiać. Kto chciał. Aha.
Natomiast po prostu to wtedy tętniło życiem, ponieważ tam miało już taką renomę, że tam zjeżdżali się tak artyści i nie tylko z Umbrii, ale z całych Włoch, ponieważ ja mieszkałem w Perugii, no to ja tam byłem jakby tak zwany nostrale, czyli taki, tak, swojski, więc ja w tym brałem udział, no ale tam też byli z zagranicy artyści, z Włoch, no i nawet wszyscy, wszystkie takie mocne nazwiska z Umbrii tam się zjeżdżały na ten tydzień.
Wszyscy artyści. Swojski. Aha. Super wydarzenie.
I to charakterystyczne jest dla Umbrii, pewnie dla innych regionów Włoch, że właśnie w tych małych miejscowościach tak, były właśnie organizowane tego typu inicjatywy, festiwale, imprezy i właśnie one były wzbogacone o wystawy artystyczne malarzy, mówię lokalnych tak samo, ale po prostu również przyjezdnych.
Aha.
I ja w bardzo wielu e, tak, tego typu inicjatywach we Włoszech brałem udział. To bardzo fajna taka impreza.
Świetna ta impreza.
I powiem tak panu szczerze, że jak ja tutaj już zacząłem od połowy lat dziewięćdziesiątych e, działać e, w Szczecinie i na Pomorzu Zachodnim, to z własnej inicjatywy zorganizowałem parę dokładnie takich samych wystaw. I były Dni Trzcińska, to już nie pamiętam dokładnie, ja mam to na Facebooku, ale to był rok, może dziewięćdziesiąty ósmy czy coś takiego.
Ale Trzcińsko-Zdrój.
Trzcińsko-Zdrój, tak, po prostu.
No to ja byłem tam niedawno.
I ja, tak, i ja tam z, do władz, że tak powiem, wystąpiłem z inicjatywą, mam nawet tam zdjęcia, jak pan tam przejdzie sobie moją stronę, e, mam tam zdjęcia po prostu i ja sam zorganizowałem z własnej inicjatywy swoją indywidualną wystawę na murach w Trzcińsku. I rozwiesiłem obrazy.
O, super. Tam na ryneczku.
Wzdłuż muru tam był taki trawnik, ja to mam gdzieś na, na, na zdjęciach, to, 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 to musiałbym to wygrzebać po prostu.
Aha. Aha.
No po prostu wieszałem obrazy na murach i zrobiłem sobie całą wystawę.
Ale...
I to było tak przez dwa dni, bo tam na noc ściągnąłem, nie, to było sobą.
Ale tylko pan. Czy jeszcze, jeszcze ktoś?
Co? Tylko ja, no bo ja wystąpiłem z taką inicjatywą, nikt inny.
A, tylko. Mhm. Ale jeszcze powrócimy do tego tam, tych, tych, tam w tej Umbrii, to tam dużo było tych wystaw, tych, tych artystów?
I e, no, w zależności od miejscowości, Toscolano, no to myślę, że tak około dwudziestu pięciu, tak, między dwadzieścia a trzydzieści średnio.
dwudziestu pięciu. Mhm. Mhm.
Ale były takie, e, jak w Corciano, bliżej Perugii, taka miejscowość, tam było organizowane z kolei taka mm, impreza Agosto Corcianese, no to tam się zjeżdżało około trzydziestu czterdziestu. W Spoleto przy okazji festiwalu dei Due Mondi to też się zrobiło, no to, to już miało o, o wiele większy prestiż.
Mhm.
No i tam to już się zjeżdżała śmietanka z Włoch, tak? Ja też tam brałem udział wielokrotnie, więc, więc troszeczkę tak jakby eksplorowałem w miarę swoich możliwości te wszystkie inicjatywy lokalne. No ale dzięki temu no, udało mi się tam po prostu zaistnieć, tak? No, moje nazwisko było dosyć dobrze znane.
Mhm.
O, tutaj nawet ma pan plakacik po prostu z wystawy, to już takiej porządnej, e, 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 w Castiglione del Lago, w Palazzo Cornia, tak, po prostu, tak, dziewięćdziesiąty trzeci rok, tak, dziewięćdziesiąty, tak, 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 no bo to moja działalność na e, Włochy przypada tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, jeszcze tam byłem w dziewięćdziesiątym szóstym roku, ale to już w zasadzie była końcóweczka, to był już bardzo krótki pobyt, dwie wystawy miałem, tak, po prostu, nie?
O. dziewięćdziesiąty trzeci, czwarty rok? O kurczę, to już jak dawno. No. Mhm. No, no, no.
Także, także ten, no,
A co pan skłoniło, że pan wrócił do, do, do Szczecina, do, do Polski?
to bardzo trudne pytanie, wie pan co, bo to, to, to jest, to, ach, to jest na dłuższą rozmowę, natomiast po prostu być może, żeby jakoś odpowiedzieć panu, no to ja nie miałem jakby w, w zamyśle, ja, wyjeżdżając do Włoch, w zamyśle nie było wyemigrowanie na stałe, tylko po prostu zrealizowanie pewnej idei.
To już dłuższa historia? Aha, no dobra. Aha, jakiś projekt.
Tak, że ja się tam powiedzmy twórczo jakoś tam rozwinę, pomaluję, zrobię co mam zrobić i jeżeli tam przyjdzie na to czas, no to wrócę do kraju po prostu.
Ale pan zrealizował. Aha.
No i tak tak zrobiłem, nie?
Aha.
Można powiedzieć, że Ja...
Czyli jakby wszystko jakby pan z, z, co zamierzył, no ale prawie.
No może nie wszystko, bo, bo wszystkiego się nie da, ale to, co wydawało mi się, że mogłem zrobić, to zrobiłem.
<laughs> Mhm.
No bo miałem nawet wystawę w galerii miejskiej w Asyżu Le Lodge, to już taka bardzo prestiżowa galeria na Piazza del Comune w samym centrum Asyżu. Miałem kilka wystaw tam w Perugii, w Spoleto, w takich miejscowościach, współpracowałem z galeriami, więc no mówię, no tro, trochę tam się tego zrobiło, ale z drugiej strony, no po iluś tam latach nastąpił, że tak powiem, proces nasycenia, tak, no
Mhm, rozumiem.
trzeba było podjąć tą strategiczną decyzję, że po, po tylu latach działalności albo zakotwiczę się tam na stałe, na dobre już w zasadzie e, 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 z myślą o pozostaniu tam do końca życia, tak? No albo po prostu wracam do kraju i w sumie wygrała ta druga opcja, tak mniej więcej, bo to pytanie, które Pan zadał, to bardzo często jest zadawane, tak?
Mhm. No tak, to...
I nie jest tutaj Pan pierwszy i pewno nie ostatni. I naprawdę czasami mi bardzo trudno odpowiedzieć, bo to na to złożyło się wiele czynników, tak? To, to nie było impulsem, nie wiem, jakimś takim, a no, już koniec tego, tylko to, tak, to była bardzo przemyślana, po prostu skrupulatna, wyważona decyzja, tak, po prostu.
Mhm. No tak, tak, tak. I już wracam. Przemyślana decyzja.
Ja już dobrnąłem do takiego momentu, że albo tam po prostu zostanę, tak, albo po prostu wracam tu i wracam do Polski w sensie takim mentalnym i, i tutaj e, będę działał.
No tak, tak jak pan, pan mówił.
No i wybrałem tą właśnie jakby opcję. W sumie nie żałuję, tak, bo tu też dosyć sporo zrobiłem, szczególnie w latach e, takich powiedzmy dziewięćdziesiąt sześć, dwa tysiące dziesięć, to, to tych wystaw bardzo dużo zrobiłem i tu w Szczecinie, i w Polsce, i w Niemczech, i w Szwecji, Danii, Belgii, po prostu, tak, tam jeszcze miałem wystawę w Szwajcarii. No, tam już nie mówię o innych różnych tak miejscach po prostu, ale to jeszcze się wiązało z moją tam, mm, z moim pobytem we Włoszech, więc no taki kawałek historii, tak, po prostu w takim skrócie telegraficznym. Oczywiście każdy z tych segmentów to, to jest,
Tak, to można było przedłużyć. Dobra, dziękuję panu z, za poświęcony czas i będziemy kończyli, bo już y, tak y, już jesteśmy prawie no dwadzieścia minut.
no, tak to zleciało.
Także dziękuję panu. Dziękuję panu za ciekawą y, opowieść. Y, no i to na tyle.